Witam, z tej strony paczeq i zapraszam was do kolejnej misji. To jest szósta pozdrowienia z przyszłości. Małpolud okazał się pierwszym sukcesem Amerykanów, ale Rosjanie wciąż dominują. Kurwa, za szybko się dodaje. Ja jebie.
Co chcecie mi pokazać?
Pokazać.
Ser, zaznaczyliśmy na mapie wszystkie dostawy dostarczone przez EON w ciągu ostatniego miesiąca.
To dziwne. Skrzynki powinny się pojawiać w losowych miejscach.
Dokładnie, ale sprawdziliśmy nasze obliczenia. Wszystko się zgadza.
Szanse, że takie rozmieszczenie jest przypadkowe są...
I ludzie zacikały. <laughs> Patrzcie tam lewy dolny róg, widzicie?
Jak 1 do 10 do 27 potęgi.
<laughs>
Tak twierdzi Denis.
Aż tak? Więc mamy elipsę i gdybyśmy ją nieco...
Moglibyśmy przewidzieć miejsce następnej dostawy.
Miałem nadzieję, że to powiesz.
Z 60% prawdopodobieństwem.
To o 60% więcej niż mieliśmy wcześniej. Dobra robota. Nasze dostawy wreszcie przestaną wpadać w ręce ruskich.
John, coś jest nie tak?
Wręcz przeciwnie, sir. Nasi naukowcy odkryli metodę przewidywania kolejnych dostaw przesyłanych przez EON.
Jesteś pewien, John? Próbowaliśmy tego wcześniej, ale nasze komputery nie dały rady.
Mamy Denisa, sir. Jakby podłączyć do niego monitor, byłby zupełnie nie do odróżnienia. Jeśli mamy rację, następna dostawa pojawi się w pobliżu strumienia, 2 mile na południe stąd. Za pozwoleniem, chciałbym wziąć moich ludzi.
Tam jest rosyjska baza, John.
Kolejny powód, żeby tam zajrzeć. Jeśli nasi ludzie tam wylądują, będą martwi w kilka minut.
Niech będzie. Wyślę ci kogoś z gammy. Weź swoich ludzi i parę małpiszonów. Mogą ci się przydać.
O, gdzie? Dlaczego dużo małpiszonów trzeba robić?
Dziękuję. Badania nad optoelektroniką będą kontynuowane w Delcie. Zajmie się tym Dennis Peterson.
Cztery postaci. Jeśli rosyjska baza, czyli bierzemy. Tak, tak. Tak, jakiegoś mechanika. Nie. Forsyta bierzemy. To jest korek taki. Idziemy. Będziesz inżynierem Forsyty. Forsyt, nie tamten. Let's go. Na dwóch profesji. Naukowy. Dobra, będziesz naukowcem. Zbierz. Główne cele. Wybuduj bazę. Zbierz 350 skrzyń w 50 minut, czyli 25 minut dokładnie. Bo ja gram na szybkim. Cele drugi. Skrzynia swoich ludzi. Zbierz jak najwięcej skrzynek. Czyli gdzieś tak z 500 musimy zebrać.
Sir, kapitanie Macmillan, przysłał nas generał Harrison.
O.
Tak, szefie!
O, ale takimi pierdziawkami to wy daleko nie zajdziecie.
Tak? Tak, szefie!
Przyspiesz to narodu.
I co
Skrzynki. Ktoś wie, z której strony był ten wybuch?
Nie mam pojęcia. Trudno go zlokalizować.
Brakuje nam odpowiednich urządzeń. Musimy zaczekać na laboratorium optoelektroniczne.
Ktoś wie, z której strony był ten...
No i znów będą...
Nie mam pojęcia. Trudno go zlokalizować.
W tej misji będę przewijał to, co oni mówią, bo tu dialogi bardzo często się powtarzają i to samo mówią w kółko,
Brakuje nam odpowiednich urządzeń.
Tu Harrison.
dlatego...
No i jak?
Tak jest, sir. Pan chyba zresztą też. Znaleźliśmy pewne ślady bytności ruskich w tym rejonie.
Nie prowokujcie wroga, John. Pamiętaj, po co tam jesteście.
Zachowujemy należytą ostrożność. Rozmawiałem z Petersonem o zdalnie sterowanych pojazdach. Myślę, że coś takiego bardzo by nam pomogło.
Nie wątpię, John. Ale czy damy radę je zbudować?
Jego zdaniem tak. Dzięki temu dobry kierowca mógłby jednocześnie prowadzić kilka pojazdów.
Brzmi obiecująco.
Masz moje błogosławieństwo.
Masz moje błogosławieństwo.
Dziękuję, sir, ale do tego będzie mi potrzebny Denis.
Niech będzie. Delta jakoś poradzi sobie bez niego.
Produkuj. Dostaliśmy do następną misję. Wyprodukuj dwa zdalnie sterowane pojazdy. Zaczynamy. Idźcie tam na lewo, tam pewnie pełno skrzynek małpoludy tempa jest.
Tak?
Tutaj, sir? Robi się, sir.
Ach, tu gdzieś podobno ropa miała być.
Tak? Ruszaj się.
Tu też pewnie.
Tak jest, sir. Ropa!
Co teraz, sir?
A teraz?
Sir?
A teraz co?
Tak?
Dwie pełne torby.
Robi się, sir.
Sir?
Buduj. Za mało.
Tak? Tak, szefie!
A jeszcze ten jest jakimś mechanikiem zarąbanym. Idź tam do wieży, siadaj. A nie.
Sir?
Budujcie to.
Tak jest, sir.
Ropy nigdy za dużo.
Tak jest, sir.
Rosjanie, coś mi się zdaje, że nie będą tak szybko atakować nas.
Robi się, sir.
Ser?
Lowsonka nie zostanie.
Tak?
A teraz?
Jak teraz możemy laboratorium rozbudować? W dwóch kierunkach.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
To oczywiście tak rozbudujemy. To tam jakaś małpa lata.
Gotów na więcej, sir. Gotów?
Chodź to swoje już banany.
Tak jest, sir.
Tu Delta. Z naszych obliczeń wynika, że powinna się wkrótce pojawić spora dostawa.
Dzięki za cynk.
Hej, wiecie, jak nazywają małpoluda z bananami w uszach?
Informujcie mnie na bieżąco.
Zamknij się, Frank. Jak tylko chcą, przecież on i tak.
Zamknij się!
Gotów? Tak jest, sir.
Dobra, Macmillan, bo widzę, że ty jedynie jakiś ogarnięty naukowiec sam jesteś.
Tak?
Mogliśmy jednak trochę ich zabrać.
Tak?
Jeszcze ty jakiś jesteś.
Tak jest, sir.
Zbadałem pierwsze, to zbadamy. To oczywiście to. Przyspieszę. A, trójki jeszcze nie muszę. Dobra, no to ty w tym czasie będziesz. No, badaj tamtą szybciej, wymagaj. Nie, bo oni dopiero wbadają, dobra.
Badania ukończone.
Widzicie? Badanie jeśli przerwaliśmy, ono nie będzie od nowa. Tylko po prostu ono się tak jakby zatrzymuje i dalej ma się dodać.
Do nieba!
Z tej strony jakieś będziemy musieli ochronę zbudować.
User joined your channel.
Oho, sorki za jakieś informacje.
A teraz?
Zwiększyły się moje umiejętności naukowe.
Do nieba!
Nie w tą stronę, kurde.
I co teraz? Tak, szefie!
Kurde, mamy jeszcze z 20 minut.
Tutaj, sir?
Sir?
Mamy tyle zrobić. A skrzynek ni huhu, ani w jedną, ani w drugą nie ma. O, materializację poznamy. Będziemy mogli odkrywać. O, karabin. O. Pierwsze to nam ulepsza karabin maszynowy i pistolety.
User disconnected from your channel.
Tutaj będziemy mieli napisane, że walka, widzicie jak tam 194% jest, to będziemy na dole mieli plus 40 w kolejne. Czyli walka taka nawet.
Kim jesteś?
Hej, kapitanie!
Denis, czemu wysiadłeś z wozu?
Kurde.
Mastodont i ja nie mogliśmy ustalić, kto będzie prowadził.
Upolowałeś skurczybyka?
Niezupełnie. Stuknąłem go tylko, wtedy on wcisnął mi dach do środka. Czy polisa ubezpieczeniowa to obejmuje?
<laughs> Dobra.
No już, weź się do roboty, zanim narobisz więcej kłopotów.
Skrzynie!
John, możemy już chyba zaczynać.
Więc bierz się do roboty. Jeśli twoje teorie odnośnie zdalnie sterowanych pojazdów potwierdzą się, możesz poważnie zachwiać japońskim rynkiem samochodowym.
Przydałby się wam ogrodnik.
Znaleźliśmy następnego.
Tak jest, sir. Skrzynie! Gotów?
Co teraz, sir?
Dobra, ty mógłbyś tam burżuazję pójść, ty też tutaj.
Sir? Trzy pełne torby.
A kapiszony skrzynki niech zbierają.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe. Polepszyły się moje umiejętności naukowe! Tak, szefie!
Aj, prawie go mieliśmy.
I co teraz?
No co, jak, gdzie?
A teraz?
Gotowi? Mamy już pierwszy projekt zdalnie sterowanego pojazdu.
Świetnie! Po raz pierwszy jesteśmy w czymś lepsi od Rosjan.
Jak to będzie działać, sir?
Potrzebujemy odpowiedniego warsztatu, wieży kontrolnej i kierowcy, który poprowadzi kilka wozów naraz.
Bierzmy się do roboty.
Bierz...
No to budujemy warsztat, tak jak on nam mówił. Szefu kazał, szefu robi.
Tak?
O, co to?
Szybko. Wstawaj.
Spójrz tylko na mnie, idioto.
O, to dupa Macmillana.
Jestem ranna.
Nikt do ciebie nie strzelał.
Pomożesz mi? Czy mam się tu wykrwawić na śmierć?
Jak się nazywasz?
Major Ferguson, mam wiadomość dla twojego dowódcy. Ale jeśli się nie ruszysz...
Dobrze już. Chodź.
No i co?
John, dzięki Bogu żyjesz.
Joan, co ty tu robisz?
Mam wiadomość.
Mamie to... John!
Dla twojego dowódcy.
John!
Ja tu dowodzę.
Zatem dali awans właściwemu człowiekowi? Jak to się stało?
Jesteś ranna. Chodź, zaprowadzę cię do lekarza.
Najpierw mnie wysłuchaj. Nasza baza została zaatakowana.
Rosjanie przejęli Eon?
To nie byli Rosjanie. Nie wiem, kto to był, ale wiedzieli dokładnie, co robią. Postrzelili mnie, ale udało mi się doczołgać do Eona.
To pewnie ci przeklęci najemnicy, których tu widzieliśmy.
Wiem, że rzeczy nie pojawiają się tu w kolejności ich wysłania, ale Peter Schiller był ostatni na liście transportowej.
Świetnie. Dopiero nauczyliśmy się przewidywać miejsca dostaw. Chodź, musicie obejrzeć lekarz.
Osobiste. Pozwól, że John zginął.
Gotów?
Mogę John zginąć.
Tak, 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 szefie.
Tak?
Ale dobra naukowiec, dobry kierowca, dobre wszystko. Może być, ma szczęście.
A teraz? I co teraz?
Dobra, weź do tego, co się stało niby.
Gotów?
Co się stało się, ten rap to pokłosie.
Delta przewiduje zmniejszenie ilości dostaw w waszym rejonie.
Zrobione, sir! Tak.
Tutaj, sir?
Już się robi!
Tak. Sir? Tak?
Czyli co ja muszę? Radary rozbudować? No nie, no jakieś te pierdziawki muszę gdzieś odstawić.
Tak, szefie.
Idź pan z nimi.
Gotów na więcej, sir. Już idę, sir. Nie ma sprawy, sir.
Idź pan. Mogę się.
Już idę, sir.
Sir, mieliśmy wystarczająco dużo kłopotów, zanim pojawiła się major Ferguson.
To znaczy, że powinniśmy ją tu zostawić na pewną śmierć, sierżancie?
Sir, nie jest nam łatwo. Uważam, że pani major powinna pracować tak jak pozostali.
Tak właśnie będzie. Major Ferguson jest naukowcem, a nie żołnierzem.
Nie potrzebujemy dodatkowego ciężaru. Mamy tu wojnę.
Kwestionujecie moje rozkazy, sierżancie?
Nie, sir, ja tylko...
Póki co, to ja decyduję o rozdziale zadań w tym oddziale. Czy to jasne? Czy to jasne?
Tak jest, sir.
Bardziej precyzyjne obliczenia wskazują na zwiększenie ilości dostaw w ciągu najbliższych 10 minut.
Zrobimy coś ciekawego, zrobimy. Patrzę, że tu działko możemy budować.
Tak, szefie.
Tak jest, sir.
Na ten co stanął na środku stoi.
Tak. Gotów?
Gargamel 1. Działo. Budowej mapa. Buduj mapę. Jak to nie?
Tak? Do nieba!
Tak? Tak, szefie! Tak, szefie!
Ma ktoś trochę amunicji?
A!
Spróbuj tego.
Rozwaliliśmy ich.
Do nieba! Gotów?
Budujecie tą wieżę, to buduję. Tylko zastanawiam, co to jest takie czarne pole. Nic czegoś takiego nie było, ale widać, że nie dopracowali patcha kolejnego. Stucuk jeden.
Tak?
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 Polepszyły się moje umiejętności walki.
Ma ktoś trochę amunicji?
No ty jesteś dobry.
Oczywiście.
Gdzie jest?
Tak jest.
Gdzie jest Foresight?
Gotów?
Znikamy stąd.
Tak?
No i co ja mam zrobić? Zdalne sterowanie wóz? Weźmiemy jakiś średnio kołowca. Podwójne działo. Takie dwa trzaśniemy. Trochę mało energii jest.
Tak?
Zwiększcie ją.
Kim jesteś? Wzywam bazę. Jesteśmy na miejscu.
Chyba.
Chyba.
Ale brzydka paskudna babsko, ja nie mogę.
Dobrze, sir. Dobrze, sir.
Siadaj tu.
Tutaj, sir?
Jeszcze zostało nam ponad, nie wiem ile to było, 100 tysięcy.
Co teraz?
Więc dosyć dużo nam zostało gry jeszcze.
Tu jest chyba bezpiecznie.
To już zrobiliśmy prawie wszystko. Ła, ła, ła. Bierz banana.
Tak?
Sir?
Tak?
Zrobione!
Foresight.
Sir? Jazda. Tak jest, sir.
Foresight.
Dobrze. Za pańskim pozwoleniem, ser, chcielibyśmy zobaczyć, jak to cudo się sprawuje. Wow! To jak gra komputerowa.
Co teraz, sir?
Exactly. No, taką komorę można byłoby zrobić ciężarową, ale po co to? O widzicie, przy tym graczu pojawiło się ile ma pojazdów.
Tak, sir.
Zależy jak ma level. Jak ma 10 level, to może kierować maksymalnie 10 pojazdów, ale te pojazdy nie są takie jak sterowane manualnie.
Nie trzeba czegoś zrobić?
Jeśli sterują dwa, jeśli steruje on jeden, to jest jak manualny on by prowadził.
Tak, sir.
Jak steruje dwa, to jest o kilka procent ten pojazd już słabszy.
Sir?
No ja wiem ile tam dokładnie kiedyś to. Ale teraz mi to już niepotrzebne, już nie gram w over.
Zrobione, sir.
Tylko kampanię.
Tak?
Gotów?
For fun. Ej, co takie lagi jakieś?
Tak?
Zbadamy coś jeszcze? Wszystko. O, tu jeszcze mieliście coś do zbadania.
Sir?
A to wszystko zbadaliście? No dobra. Ty już.
Tak?
Idź tam, postrzelasz za trochę.
Sir?
Coś taki.
Tak? Swój czy wróg? Hej, gdzie ta impreza?
Aha. Idę.
Tak jest, sir.
A stój tam, przecież tu nigdy nikt nie jeździ.
Tak, sir.
Nie będę tobą chodził. Że cię zastrzelą. Jak tam te nopki jeżdżą. No tak, ła, a po skrzynki nie poszedł.
Te kwiaty są piękne.
No.
Zauważyłeś, o ile większe są tu owady?
No to co?
Co się tu dzieje?
Rzuć broń!
Gdzie są Hank und Olaf?
Und ul.
Kazałam ci rzucić broń!
To nie byłoby zbyt sprawiedliwe.
Kto cię tu przysłał?
Nie lubię rozmawiać z lufą przy skroni.
Więc zacznij lubić, albo będziesz martwy. John? Mamy tu jakiegoś gościa. Nie jest od nas, ale na Ruska też mi nie wygląda. Co z nim zrobić? Kazałam ci rzucić broń.
Słyszałem.
Więc zrób to!
Jedyne, co z nią zrobię, to... Nie zastrzelisz mnie, jesteś...
Och,
Gincie,
Zabierzcie mnie stąd!
na pewno nie.
sukinsyny! Ma ktoś ochotę na pokera?
Nie wierzył. To już wie. Ale skrzynek to razie. To pewnie ruski, komorą jeździ, a jak? Wszystko zebrał.
Pilnujcie moich tyłów.
O, już dobrze zrobili w tym patchu, co widzę.
Ktoś ochotę na pokera?
Że jak komuś się naciśnie ikonkę, żeby stał, nawet jak się pójdzie nim, to on będzie potem w miejscu stał.
Tak? Idę, przybyłam.
Bo kiedyś on zmieniał od razu ikonkę z jednej na drugą. Bardzo dobre.
Jestem w drodze. Oczywiście. Dobra. Co teraz? Oczywiście.
Podoba mi się. Like it. Like it.
Tak? Sir? Zrobione!
No i co? Chiquita, skrzynek nie ma?
Nie trzeba czegoś zrobić?
Weź to rozbuduj. Ale piękna teraz będzie.
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Tylko że jeszcze można rozbudować. No co, Peterson, tak się dziwisz?
Tak?
Wszystko zbadałeś. Nic nie słychać, żeby jechało. Idźcie po skrzynki.
Może o mnie zapomniano?
O, Rusek, kurde. Co jeszcze mamy w dodatkowych celach? Osobiste. John nie zginie, zbierz 350 skrzyń w 50 minut. No to skrzynia do dobra, mamy 420, oszczędzaj swoich ludzi, zbierz jak najwięcej skrzyń. Czyli pewnie gdzieś jeszcze raz tyle trzeba, to zbieramy. To nam szkodzi. Jak już cele misję zrobiliśmy. A może zbudujemy jakieś kolejne autko.
Ma ktoś ochotę na pokera?
Jeszcze jedno.
Może o mnie zapomniano?
No wy macie te skrzynie w łapy, to idźcie zanieść, a nie.
Tak? Tak?
Kapiszon tępy. Zbieraj skrzynki.
Tak?
Boban. Boban, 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 boban.
A teraz?
Oczywiście następne autko powstało.
Mam karty.
Przysłali nam trzech ludzi, jakiegoś niedorajdę, jakąś babkę niedorajdę.
Tak?
Tak, polepszyły się moje umiejętności
O kurde, ale furą przyjechali.
Gincie,
walki.
Zastrzelić go!
sukinsyny!
Uff, co to jest?
Co to takie wielkie?
Sir?
Mówi Delta. Zbliża się kolejne nasilenie.
No i stworzy mi kolejne nasilenie. Już nie trzeba nasileń.
Tak?
Może jakieś rozwinięcia tego są. Tego te auta takie słabe są.
Tu jest chyba
A ja bym nie
Ma ktoś ochotę na
bezpiecznie.
powiedział, że tu jest bezpiecznie.
pokera?
A dobra, jeszcze jedno zbudujemy.
Gotów?
I Fergusonka pójdzie jedno przynajmniej od niego.
Tak? Kim jesteś? Hello? Czy ktoś mnie słyszy?
Hello!
Nie widzę żadnych oznaczeń.
Gdybyś widział, byłyby pewnie po rusku. No już, żołnierzu, w drogę.
No hello!
Sir?
<laughs> Ale tych ludzi podobnych przesyłają.
Gotów?
Ta do tej
Tak.
Tak?
podobne, tylko inne włosy, ten do tego tylko inne
Słucham? Tak?
Tak.
jakieś szramy na mordzie ma.
Tak?
Zrobione.
Tu jest chyba bezpiecznie. Idę.
Odłącz się i podłącz się do wieży. No. Ej, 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 jakiś lakson, czy coś.
Może o mnie zapomniano?
Jeszcze zostało nam około 7 minut gry. Jak widzicie, skrzynek to dostatek można robić co się chce.
Gotów?
A jeszcze dwa zbudujemy. Co tam? Na bogato. Na bogato. Może któryś tu lepszy mechanik jakiś.
Tak. Gotów?
Sami.
Tak. Tak. Tak.
Sami humaniści.
Tak?
Zero ścisłowców.
Sir?
Tak.
O.
Sir?
Tak.
No tym byś miała trójkę, ale po co ci to? Ten ma dwójkę. W badaniu ma czwórkę zaraz będzie miał. Gdzie? My budujemy lekkie działo, oni jakieś dwie tuby na wieżach mają i to nawala jak dzikie.
Tak.
<coughs> Może w misji mają, żeby ją zabić tą bazę.
Tak.
Nic nie mamy, więc tej bazy nie ruszamy. Chyba że komuś się bardzo nudzi, to sobie niech atakuje. Ale mi się nie chce, więc ja nie atakuję. Nie ma tego w misjach.
Gotów?
Nie ma. Więc po co atakować?
Gotów?
O, zbierz 600 skrzynek.
Zrobione. Tak. Nie trzeba czegoś zrobić?
Sir?
Tak?
Małpa widzi, małpa robi.
Tak.
W następnej misji chyba będę, bo jak patrzyłem, co to jest. Jak to nagrane jest, będę musiał chyba dalej jeszcze dźwięk ściszyć, bo mnie gorzej od tych małp tępych słychać. Ile do tej wieży może wejść ludzi?
Tak.
Trzech. A, to jeszcze jeden akurat.
Sir?
Tak.
Dobra, małpy więcej nie noście tych skrzynek, już usiądźcie tam. To zostało jeszcze z 2 minuty albo 3.
Łazić tam.
A teraz? Tak? Tak jest, sir. Sir?
W ogóle kampania amerykańska, te pierwsze misje, te pierwsze 10 misji co jest, to są takie banalne, potem dopiero się schody zaczynają.
Tak jest, sir.
Bo są poważniejsze zadania niż zbuduj to, zrób tamto. Tutaj. Widzieliście te ataki ruskich? To nie są ataki.
A teraz?
Jednym wozem przyjechały, jak 6 ludzi siedzi w tym.
Gotów?
I teraz szykuję nam tylko oczekiwać, albo autkami pojeździmy.
Tak?
Zobaczymy, gdzie dalej co jest. Aha, one nie mogą jeździć, bo gąsienic nie mają. Kółka mają. Co? Co energię ciorbie? A, ta wieża cała.
Tak?
Tak? Tak?
Ciekawe. O co jeszcze możemy rozbudować? Wyjdź z tego.
Tak?
Co jeszcze możemy rozbudować?
Tak, szefie!
No ja i czemu do laboratorium żeś polazł? Co możemy rozbudować?
Tak, szefie!
Gąsienicę i cywilną, tak? Cywilna, tak. Cywilna, czyli że będziemy mogli zrobić buldożer, który będzie mógł usuwać drzewa.
Tak, szefie!
Komorę transportową, która transportuje i dźwig, który będzie mógł budować rzeczy. Oczywiście taki dźwig jest bardzo pomocny, bo nie musimy ludzia nigdzie wysyłać, tylko on jeździ szybko.
Tak?
Tu Delta. Nie przewidujemy większych dostaw w waszym rejonie, ale zostańcie na miejscu, żeby potwierdzić nasze obliczenia.
Przyjąłem. Zostaniemy jeszcze chwilę i rozejrzymy się w sytuacji.
Ale, tak jak mówię, dźwigi bardzo wolno buduje, więc człowiek już zależy jaki poziom człowieka, który ja jestem dźwigiem.
Tak?
A tak buduję. Takie słabe to oczywiście, że słabe, bo to jest przeliczane wszystko na umiejętności.
Tak?
I tak inne. Jak widzicie, w ogóle ja bez save'ów nagrywam. Gdzie się zapisuję? Tu chyba menu plików. I zapisz grę od początku, wróć do misji, wyjdź z gry.
Może on
User
Jeju, znów ktoś przyszedł na Skype.
zapomniano?
disconnected from your channel.
Co za nob. Tak z 20, 20, 19, 15, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatnie to jest 1 i koniec misji. Zobaczymy, ile orderów dostaliśmy. Oczywiście. Zdalne sterowanie opracowanie i przetestowane. Niewielkie straty właśnie. Niewielkie straty. Zabierano wiele skrzyń. Nie wczytano gry. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam do następnego.